Dzień dobry, kolejny etap wycieczek po Szczecinie. Tym razem będzie przedstawiał ratusze miejskie. Parę tych ratuszy w Szczecinie mamy. Mamy ratusz stary, mamy ratusz czerwony, a mało kto wie, że funkcje takie pełnił jeden bardzo znany i bardzo ładny budynek. To właśnie rektorat obecnego Pomorskiego Uniwersytetu Medycznego był budowany z myślą o tym, by pełnić funkcję magistratu. Na miejsce jego budowy wybrano skraj dawnego Starego Miasta i to widzimy dzisiaj ze względu na skarpę, na której stoi. Z zewnątrz urząd chciał sprawiać wrażenie bardzo przyjaznego. Pokazywał, że urzędnicy pracują w nim jak w ulu i że czas swoich petentów jest dla nich niezwykle istotny. A co nas napotka, gdy już wejdziemy wewnątrz tego budynku? Zobaczmy sami. I od razu możemy zaobserwować, jaka sytuacja jest petenta tego urzędu. Studiuje gąszcz przepisów i za nic nie może się w nich odnaleźć. A gdy nawet uda się zapoznać z procedurą administracyjną, bardzo skomplikowaną, i tak skazany jest na straszną, zwierzęcą walkę. Ale sami urzędnicy dają właściwy przykład skutecznego załatwiania spraw w urzędach. Należy niczym ślimak po schodach wspinać się po poszczególnych elementach biurokratycznej procedury. W tym miejscu znajdowały się niegdyś obwieszczenia, które miasto swoim obywatelom prezentowało. Dzisiaj wykorzystywane jest przez studentów PUM, na przykład przygotujących się do swoich zaliczeń. A w ciągu korytarzy, gdzie rozpościera się ładny widok na Odrę, mieścił się niegdyś gabinet samego prezydenta miasta Szczecina, a dzisiaj rektora Pomorskiego Uniwersytetu Medycznego. Zapraszamy wszystkich Państwa do poznawania dawnych ratuszy naszego miasta. Szczegóły jak zwykle na stronie www.poszczecinie.pl oraz na naszym profilu facebookowym. Do zobaczenia.